Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie będzie unboxing monitora Samsung modelu S E trzysta dziewięćdziesiąt H L. Wszystkie najważniejsze informacje macie tutaj na tym pasku. Dobra, więc y, zaczniemy od lewej. Jest to technologia True Color. No, pra- prawdopodobnie jest to papka marketingowa, nie mająca nic wspólnego y, z faktycznym działaniem. Następną informacją jest to matryca P L S. Jest to z moich informacji, z tego co się dowiedziałem, jest to ten sam typ matrycy co I P S, z tym, że I P S jest, z tym, że I P S jest zastrzeżony przez L G, dlatego Samsung zrobił matrycę swoją P L S. Podobno to samo z tego co czytałem i słyszałem na internecie, na YouTubach. Następną e, informacją mamy e, tryb Eye Saver Mode. Jest to bardzo fajny moim zdaniem tryb. Oczywiście jestem ciekaw, jak się będzie sprawdzał w rzeczywistości. Polega on na tym, że na monitorze obniżamy jasność, ogólną jasność ekranu, a także emitowanie niebieskiego koloru. Następną funkcją monitora jest to Flicker Free. To funkcja za-, zapobiegająca, czy też mająca zapobiegać, e, migotaniu obrazu i ogólnemu zmęczeniu oczu wynikającemu z tego migotania. Jeśli ktoś pamięta stare monitory takie z tyłkiem, to na pewno wiecie, o co chodzi. E, Następną informacją jest e, H D M I. Monitor ten posiada niestety tylko jedno złącze H D M I. Posiada jeszcze e, D-Suba. Kolejną funkcją jest zgodność, czy też kompatybilność z Windowsem osiem. Według mnie jest to totalnie bez sensu, jest to, nie wiem, żeby Microsoft zarobił znowu trochę grosza, gdyż wszystkie monitory są ko-, kompatybilne z każdym systemem operacyjnym, więc nie wiem, jaki to ma cel. I z prawej strony opakowania mamy właśnie informację, jaki to jest model monitora. Oczywiście, jak już wcześniej mówiłem, S E trzysta dziewięćdziesiąt H L, no H L się nie zmieściło. Owszem, jest jeszcze informacja, że jest to monitor dwudziestoczterocalowy. Nie wiem, komu teraz wierzyć, bo na opakowaniu mamy informację, że jest to monitor o matrycy dwadzieścia cztery cale, o przekątnej dwadzieścia cztery cale. Natomiast na stronie producenta jest podana informacja o przekątnej dwadzieścia trzy przecinek sześć cala. Owszem, różnica jest to niewielka, aczkolwiek takie szcz-, szczegóły dosyć rażą w oko. Jeszcze chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie w czasie transportu ze sklepu zauważyłem, monitor i części tam wewnątrz nie są zbyt dobrze zabezpieczone.
Ponieważ w czasie potrząsania można usłyszeć jakieś tam stukoty, co no nie powinno mieć miejsca w takiej klasie sprzętu. Nie wiem, czy uda się teraz usłyszeć. Mam nadzieję, że było to słyszalne. Z każdej strony opakowania, z tyłu, z przodu i tak dalej, macie podane wszystkie te informacje, które są już z przodu, dlatego moim zdaniem jest bez sensu rotacja tego kartonu. Przejdziemy od razu więc do odpakowania. Więc przechodzimy do odpakowania już. Mam takie oto klasyczne kuchenne nożyczki. I co? I rozcinamy. Pyk. Dobra, i wzdłuż i jedziemy. Delikatnie, żeby nic nie uszkodzić. Ok. Jeszcze z drugiej strony. I pyk. Dobra, wycięliśmy. Nożyczki na bok. I pyk. Ukazuje nam się piękny kawał styropianu. I na boki. Proszę, ładnie. Co? Odpakowywujemy. Dobra, pierwszy styropian na bok. Trochę będzie szumiało. Dobrze, tutaj jeszcze takie małe kącki. To też na bok. I dobrze. Witamy matrycę. I rozpakowywujemy z folii. Proszę. O, ale ciężkie. Na jedną rękę. Na pierwszy rzut oka nie widać żadnych uszkodzeń matrycy. Nie mamy żadnych pęknięć, żadnych uszkodzeń. To jest plus. Tutaj mamy fajne, na takim niebieskim plastiku logo Samsunga. Bardzo fajnie się to prezentuje. Ach, teraz pokażę wam z tyłu, jak to wygląda. Więc tak, z tyłu mamy H D M I, D-suba, wyjście słuchawkowe, wejście na zasilacz. Tutaj mamy uchwyt na, na podstawkę i tutaj z lewej strony mamy joystick do sterowania ustawieniami monitora. No i oczywiście na nalepkę z takim Informacjami prawnymi, czy też technicznymi. Oczywiście tutaj logo Samsunga, takie dosyć wypukłe. No tutaj widzę, ma to przypominać ten plastik, bo to jest z plastiku, takie powiedzmy szczotkowane aluminium. No i tak to puka. No wygląda dosyć, dosyć fajnie, zresztą nikt na monitor nie patrzy od tyłu. Dobra, wracamy do przodu. Tak, no tutaj na razie za dużo nie mogę powiedzieć, ponieważ jest tu jeszcze folia ochronna, którą zdejmę potem. No ale na razie to tyle. Dobra, monitorek na bok. I przechodzimy do dalszej części. Tutaj wiadomo, papier z monitora. I jedziemy dalej. Ach, kolejny duży kąsek styropianu. Uuu, i co my tu mamy? Zaczniemy może od rzeczy najbardziej oczywistych, czyli jest to zasilacz. A, tutaj jeszcze ze styropianu uwalony. No, zasilacz jak zasilacz, nic szczególnego. Dobrze, co my tu mamy dalej? O, taka jedna duża paczuszka. No, czyli papierologia, pewnie gwarancja i tak dalej. Oraz ka- kabel D S U P i oczywiście kabel do zasilacza, do tego małego konwertera. Dobrze, to odkładamy paczuszkę i jedziemy dalej. No, została nam podstawka. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale jest to takie niebieskie, takie błękitne, nie wiem, kobiety na pewno lepiej to określą. Zwykły plastik, mimo wszystko wygląda bardzo profesjonalnie. Tutaj miejsce na, tutaj są gwinty na śrubki. No, dobrze. I ostatni element układanki, czyli ach, podstawka. O, podstawka, czuję. Tak. Na dole mamy metal. No jest to jakaś tam chudziutka blaszka. Tutaj są pewnie śrubki do tego stojaczka pośredniego. I co? No od góry za dużo nie widać, bo jest to w folii. Zaraz się tym zajmiemy. I co tam jeszcze zostało w pudełeczku? A, jest to oczywiście naklejka z klasą energetyczną. No.
Nikomu do życia niepotrzebne. Odpakowywujemy z folii. Zaczniemy sobie od końca, od podstawki. O, tu mamy kody, numery seryjne. Dobra, zrywamy. Zrywamy. Proszę. O, tutaj bardzo ładna. A, co? Tutaj folia ochronna, żeby się nic nie żeby się nic nie porysowała. No, myślę, że to jest tutaj naklejona, taka naklejona naklejka. No niech będzie, masło maślane. No, z informacjami z pudełka, yy, o tych wszystkich trybach i znaczy, no wszystkich nie, ale o najważniejszych, myślę, trybach i funkcjach. Tutaj ta podstawka od góry to też jest plastik. Też tak, nie wiem, czy to będzie widać, ale są takie paski poziome. No, przypomina szczotkowane aluminium. Dosyć elegancko wygląda. No i z tyłu, proszę, śrubki, blaszka metalowa. Tutaj mamy sześć gumowych podkładek. No i co? No i fajnie. Tutaj macie jeszcze pokazane z bliska. Oczywiście folię zdejm- zdejmę po zmontowaniu całego monitora. Dobra, przechodzimy do następnego elementu. Następnym elementem jest ten niebieski, nazwijmy to, błękitny, no niech już będzie błękitny pornik, nazwijmy to w ten sposób. Dobra, zrywamy znowu folię, te kody zabezpieczające. O, uwielbiam to, pudełko w pudełku, czyli kolejna folia. Nawet nie będę tego dotykał, żeby potem nie mieć problemów z myciem tego, czy z czyszczeniem. Wygląda na solidny kawał plastiku. No, prezentuje się całkiem ładnie. No, ale myślę, że już nie jeden kawałek plastiku widzieliście w życiu, także nie ma tutaj wielkiej filozofii. Dobra, przechodzimy dalej. Następne pudełeczko to mamy kable i papierologię i płytkę. Ciekawe z czym. Dobra, otwieramy. Jak, jak to najlepiej otworzyć? Dobra.
Stara metoda rozrywania. Ach, twarde cholerstwo. Ale okej, mamy. No, kabelek standardowy, wejście do gniazdka, wejście do zasilacza. W sumie jestem ciekaw, jak długie to jest. Zobaczymy. To też się może przydać. No, kabelek na oko ma, bo ja wiem, ile moja ręka ma. trzydzieści centymetrów, czterdzieści. No to tak z osiemdziesiąt centymetrów. Jak na ka- taki kabelek. Pamiętajmy, że jest jeszcze drugi kabelek bezpośrednio z konwertera do, do monitora będzie leciał. Ale moim zdaniem fajna długość. Odkładamy. No i co? Następny kabel D S U B. No, kabel jak kabel, tutaj też filozofii nie ma. Myślę, że też ma z metr, może metr dwadzieścia. Tak na oko. No i dobra, odkładamy. Nie będę go używał, bo mam H D M I. Skończyliśmy odpakowanie. Nie będę wam pokazywał, jak się składa, bo każdy idiota potrafi przykręcić śrubki. Także no, widzimy się na teście.